Każdy, kiedy tylko chce, może swoją przygodę z karate zacząć. Musiałam wybrać, czy chcę być fizjoterapeutą, czy karateką. Oprócz chęci trzeba mieć jeszcze upór i cierpliwość. Zaczęła się moja przygoda z karate od dzieciństwa. E, tak naprawdę to nie ja wybrałam karate, <laughs> można powiedzieć, że karate wybrało mnie. E, mój tata jest trenerem karate. Jak miałam sześć lat, przyprowadził mnie na pierwszy trening. E, no i tak już zostałam. Spodobało mi się. Były oczywiście lepsze i gorsze momenty motywacyjnie, ale ostatecznie e, całe moje życie jest z karate związane, więc bardzo się cieszę, że tak się e, dwadzieścia lat temu potoczyło. Karate to jest sztuka walki, samoobrony bez użycia broni. Karate to znaczy dosłownie, jakbyśmy przetłumaczyli na polski, puste dłonie. Używamy różnych technik ręcznych, nożnych, bloków. W sposób optymalny chcemy wykorzystać swoje ciało, tak żeby móc wykorzysta- wykonać efektywną technikę, nawet jeżeli walczy ktoś mniejszy z kimś większym, kobieta z mężczyzną, czy jedna osoba z kilkoma osobami. Jeżeli chodzi o rodzaje karate, to takie najpopularniejsze trzy, powiedzmy, gałęzie karate to jest karate sportowe, to jest karate kyokushin i to jest karate tradycyjne, które ja uprawiam. Mam nadzieję, że kiedyś to będzie, będziemy ćwiczyć jedno wspólne karate. One nie różnią się od siebie bardzo. Główną tą różnicą są przepisy sportowe, na, które są na zawodach i potem przez to troszkę sam sposób treningu się, się między tymi stylami różni. Trzy takie najważniejsze zasady. Brak kategorii wagowych, walka do ipponu, czyli do techniki decydującej i musi być zachowane etykieta. Tak? Nie, nie tylko chodzi o to, żeby wygrać, ale też żeby się pokazać z, że z dobrej strony, tak, że człowiek ma klasę, szanuje swojego przeciwnika i sędziów. Zajmuję się karate, można powiedzieć, że zawodowo. W sensie prowadzę treningi karate, jestem trenerem karate. Skończyłam studia fizjoterapii, natomiast w pewnym momencie zorientowałam się, że żeby być dobrym fizjoterapeutą, trzeba na to poświęcać bardzo dużo czasu. Żeby być dobrym karateką, trzeba na to poświęcać bardzo dużo czasu. No i okazało się, że doba się nie rozciąga. Musiałam wybrać, czy chcę być fizjoterapeutą, czy karateką, i wybrałam karate.
Zapowiedź.
Jeżeli chodzi o taki trening, powiedzmy rekreacyjny, dla własnej pasji, dla, dla swojej satysfakcji, dla zdrowia, to żadna, żadna specjalna zdolność motoryczna nie jest do tego potrzebna. Najważniejsze są chęci. A żeby zostać dobrym zawodnikiem, tak naprawdę oprócz chęci trzeba mieć jeszcze upór i cierpliwość, bo często jest tak, że nawet ktoś tam na początku w wieku lat siedmiu, ośmiu, dziewięciu, jak dzieciaki zaczynają, jest bardziej utalentowany, ma, lepiej mu idzie, natomiast brakuje potem tej, tej konsekwencji e, i potem na poziomie juniorów czy tam seniorów e, zostają ci, ci najwytrwalsi, a wszystkie gdzieś tam ewentualne braki, czy to w mobilności, czy w sile, czy w szybkości da się tak naprawdę treningiem w miarę wyrównać. Karate jest sztuką walki, także też duży właśnie nacisk kładziemy też na rozwój, e, powiedzmy, psychiczny, e, na samodoskonalenie. Nie, nie chodzi o to, żeby e, pokonać przeciwnika, e, chodzi o to, żeby pokonywać samego siebie, być lepszym od samego siebie. No dzieciaki uczą się koncentracji przede wszystkim, to rodzice najczęściej zauważają, że dziecko chodziło na treningi, znaczy nie chodziło na treningi, miało gdzieś tam problemy w szkole, e, potem nauczyło się właśnie koncentrować, skupiać na swoim celu. E, oprócz tego oczywiście zdrowie, gdzieś tam zdrowa porcja ruchu. Karate jest e, najbardziej wszechstronnie rozwijającym e, ludzkie ciało e, sportem, bo rozwijamy i prawą stronę, i lewą stronę, i górę, i dół, e, i szybkość, i dynamikę, i siłę. E, także naprawdę taki, taki fajny, harmonijny rozwój mamy nie tylko dla dzieci, dla dorosłych, którzy gdzieś tam zaczynają później też oczywiście.
Jeszcze raz do przodu ojcu.
Tak naprawdę nie ma limitu wiekowego czy tam umiejętnościowego. Każdy, kiedy tylko chce, może swoją przygodę z karate zacząć. Ja jestem założycielką klubu sportowego Tsume. E, przeprowadziłam się z mężem do Goczałkowic trzy lata temu. E, no i zaczynałam tutaj od zera. Założyłam właśnie własny klub, e, więc jesteśmy takim na razie początkującym e, klubem. Budujemy swoją siłę, swoją bazę. E, no i zobaczymy, jak będzie za kilka lat. Okej, super. Chodź, Zuza.
Okej, musubidachi. Ready?
Seoi dachi. Lewa strona atakuje. Dobry dystans.
Moje sukcesy w karate nie zaczęły się zbyt szybko i zbyt spektakularnie. Tak jak omówiłam na wcześniej, nie byłam jakoś bardzo ruchowo utalentowana, natomiast nie zabrakło mi tej cierpliwości i konsekwencji. W roku dwa tysiące siódmym po raz pierwszy startowałam na Mistrzostwach Polski. Dla, wcześniej dla młodszych kategoriach wiekowych to, były, to był Puchar Polski Dzieci, więc to była troszkę impreza innej rangi. Tam udało mi się wejść do finału, no i od tej pory zaczęłam tak bardziej, powiedzmy, profesjonalnie do swojego, do swojego treningu, do swoich zawodów podchodzić. Pierwsze Mistrzostwo Świata zdobyłam w dwa tysiące dwunastym roku. To było jeszcze w kategorii młodzieżowców. Później miałam troszkę przerwę w zdobywaniu gdzieś tam wyższych, wyższych trofeów, bo przeszłam do kategorii wiekowej seniorskiej. No i tam już troszkę trzeba się było więcej nawalczyć z ludźmi, którzy mieli większe doświadczenie ode mnie, bo karate jest takim bardziej skomplikowanym, powiedzmy, sportem. On też wymaga doświadczenia, a nie tylko młodości. No i potem w kolejne, kolejne sukcesy to są ostatnie, powiedzmy, cztery, cztery, pięć lat. To są trzy Mistrzostwa Polski, cztery Mistrzostwa Europy i trzy tytuły Mistrzostwa Świata.